Witam serdecznie w kolejnym odcinku, podczas którego będziemy chcieli się zastanowić, czy pierwsi chrześcijanie uznawali Ducha Świętego za moc czy osobę. A zatem przechodzimy do treści. Chrystus modlił się o jedność swego Kościoła. Ale w obecnych czasach chrześcijaństwo jest rozdrobnione i podzielone na ponad 22 tysiące różnych denominacji i grup wyznaniowych. Jedną z przyczyn braku jedności wśród wyznawców Chrystusa jest kwestia osobowości Ducha Świętego. Jedni uważają Ducha Świętego, zwanego też Duchem Bożym lub Duchem Pana, za boską osobę obok Ojca i Syna, a inni odmawiają mu tego, widząc w nim jedynie moc, siłę i jakieś oddziaływanie płynące od Boga. W poszukiwaniu prawdy na temat natury Ducha Świętego zbadajmy Księgę Dziejów Apostolskich, opisującą historię Kościoła Apostolskiego w pierwszym wieku, aby przekonać się, jak pierwsi chrześcijanie i apostołowie postrzegali Ducha Świętego. Autor Dziejów Apostolskich pisał w języku greckim, więc w jego księdze Duch Święty określony jest greckim słowem pneuma. Sprawdźmy, jakie znaczenie ma greckie słowo pneuma w kontekście sporów o naturę Ducha Świętego. Zanim jednak przejdziemy do sedna sprawy, chciałbym serdecznie podziękować za oglądanie i rozpowszechnianie programów emitowanych przez nasz kanał oraz wsparcie umożliwiające nam rozwój i docieranie do wielu ludzi. Jest to wasz znaczny wkład w ewangelizację świata zleconą przez Chrystusa. A teraz przechodzimy do dalszej części tematu. Badając Księgę Dziejów Apostolskich, okazuje się, że jej natchniony autor używał słowa pneuma, czyli duch, na określenie samego Ducha Świętego, istot pozaziemskich, aniołów i demonów. Takie zrozumienie słowa duch przez świętego Łukasza, uważanego za autora Dziejów Apostolskich, bardzo wyraźnie wskazuje na Ducha Świętego jako istotę osobową. Gdy apostoł Piotr przebywał w Joppie, Duch Święty wysłał go do Cezarei, do domu Korneliusza, oficera armii rzymskiej. Czytamy o tym, że A gdy Piotr zastanawiał się jeszcze nad widzeniem, rzekł mu Duch: oto szukają cię trzej mężowie, wstań przeto, zejdź i udaj się z nimi bez wahania, bo ja ich posłałem. W tym zapisie Duch Święty określony jest słowem pneuma. Bezdyskusyjnie jest on przedstawiony jako byt osobowy. Komunikuje się z Piotrem, mówi do niego, wydaje mu polecenia, posyła go, a więc realizuje swoje plany, ma swoją wolę, a w końcu jest świadomy swojej tożsamości, bo mówi o sobie, używając zaimka osobowego ja. W innym zapisie Dziejów Apostolskich czytamy: a oni, wysłani przez Ducha Świętego, udali się do Seleucji. Tutaj znowu Duch Święty, określony słowem pneuma, wykazuje wybitne cechy osobowe. Realizując plan zbawienia, Duch Święty wysyła Barnabę i Saula w podróż misyjną. To świadczy o tym, że ma swoją wolę, zamiary i podejmuje decyzje. Zapis o podobnym znaczeniu czytamy dalej, że i przeszli przez frygijską i galacką krainę, ponieważ Duch Święty przeszkodził w głoszeniu Słowa Bożego w Azji. A gdy przyszli ku Mizji, chcieli pójść do Bitynii, lecz Duch Jezusa nie pozwolił im. Łukasz nazywa tu Ducha Świętego Duchem Jezusa. Duch Boży wiedział, że w przyszłości środek cywilizacji przesunie się na Europę. Dlatego przeszkodził Pawłowi i jego towarzyszom w misji w Azji i skierował ich do Europy. W tym tekście pneuma zna przyszłość i w związku z tym podejmuje odpowiednią decyzję. Realizując swoje zamiary, kieruje działalnością Pawła. Wykazuje niezaprzeczalne cechy osobowe, które bez wątpienia wskazują na to, że jest inteligentnym, mającym swoją wolę bytem osobowym. Mamy w Księdze Dziejów Apostolskich tekst, w którym pneuma oznacza inteligentną osobę pozaziemską, niematerialną, która mówi i komunikuje się z ludźmi i jest uważana za byt osobowy, podobnie jak aniołowie. Czytamy o tym, że A gdy to powiedział, powstał rozdźwięk między faryzeuszami i saduceuszami i zebranie się rozdwoiło. Saduceusze bowiem uczą, że nie ma zmartwychwstania ani anioła, ani ducha. Natomiast faryzeusze uznają jedno i drugie. Wszczął się tedy wielki krzyk, a niektórzy z uczonych w piśmie ze stronnictwa faryzeuszów zerwali się i spierali się zawzięcie, mówiąc: nic złego nie znajdujemy w tym człowieku, a może mówił w nim duch albo anioł. Z powyższego zapisu wynika, że już wtedy w judaizmie między faryzeuszami i saduceuszami tlił się spór o to, czy istnieją istoty duchowe, czy nie. Święty Łukasz słowem pneuma określa demony, upadłych aniołów, a przecież nikt nie ma żadnych wątpliwości, że są to istoty osobowe. Oto niektóre teksty o tym. Również z okolicznych miast Jerozolimy schodziło się wielu, przynosząc chorych i dręczonych przez duchy nieczyste, i wszyscy oni zostali uzdrowieni. Albowiem duchy nieczyste wychodziły z wielkim krzykiem z wielu, którzy je mieli. I kolejny tekst, w którym demony, będące istotami inteligentnymi, osobowymi, określone są słowem pneuma. A gdyśmy szli na modlitwę, zdarzyło się, że spotkała nas pewna dziewczyna, która miała ducha wieszczego. Wreszcie Paweł znękany zwrócił się do ducha i rzekł: rozkazuję ci w imieniu Jezusa Chrystusa, żebyś z niej wyszedł. I w tej chwili wyszedł. Następny zapis brzmi: niezwykłe też cuda czynił Bóg przez ręce Pawła, takiż nawet chustki i przepaski, które dotknęły skóry jego, zanoszono do chorych i ustępowały od nich choroby, a złe duchy wychodziły. I ostatni przykład, w którym słowem pneuma określone są demony jako istoty inteligentne, co potwierdza fakt, że duch to byt osobowy, a nie jakaś energia, siła czy moc.
A niektórzy z wędrownych zaklinaczy żydowskich próbowali wzywać imienia Pana Jezusa nad tymi, którzy mieli złe duchy, mówiąc: zaklinam was przez Jezusa, którego głosi Paweł. A było 7 synów niejakiego Scewy, arcykapłana żydowskiego, którzy to czynili. A odpowiadając zły duch rzekł im: Jezusa znam i wiem, kim jest Paweł, lecz wy coście za jedni. I rzucił się na nich ów człowiek, w którym był zły duch, przemógł ich i pognębił tak, iż nadzy i poranieni uciekli z owego domu. Jeden człowiek opętany przez demona otrzymał od niego taką siłę, że dotkliwie pobił 7 innych. Święty Łukasz w Księdze Dziejów Apostolskich w historii ukamienowania Szczepana użył tylko raz słowa pneuma w sensie życia. I kamienowali Szczepana, który się modlił tymi słowy: Panie Jezu, przyjmij ducha mego. W mowie potocznej o czyjejś śmierci często się mówi, że wyzionął ducha albo że duch z niego uszedł. W trzecim znaczeniu natchniony autor Dziejów Apostolskich korzystał ze słowa pneuma, duch, aby określić nim osobowość człowieka, psychikę, intelekt, siedzibę jego poznania, wolę, uczucia, jego duchowość, religijność, jego wewnętrzny świat umysłu i emocji, chęci, zamiary, pragnienia, uosobienie, charakter itd. O emocjach i myślach Pawła przebywającego w Atenach Łukasz napisał: Czekając na nich w Atenach, obruszał się Paweł w duchu swoim na widok miasta oddanego bałwochwalstwu. O gorliwości religijnej Apollosa Łukasz, używając słowa duch, napisał: Był on obeznany z drogą pańską, a pałając duchem przemawiał i nauczał wiernie tego, co się odnosi do Jezusa, choć znał tylko chrzest Jana. Łukasz o zamiarach i planach Pawła napisał: Gdy zaś wypełnione zostało to, położył sobie Paweł w duchu, by przeszedłszy Macedonię i Achaję, iść do Jerozolimy.
Jak zrozumieć Łukaszowy zapis położył sobie Paweł w duchu? Po prostu Paweł sobie postanowił, podjął decyzję, powziął taki zamiar. My też, wyrażając nieraz swoje emocje i nastawienie oraz odczucia wobec tego, co się wokół nas dzieje, mówimy, jak mi ciężko na duchu, albo ucieszyłem się w duchu lub postanowiłem sobie w duchu. O osobach inteligentnych i spostrzegawczych mówimy, że mają bystrego ducha i tak dalej. Nigdzie w dziejach apostolskich Duch Święty nie jest określony słowami moc, siła, energia czy wpływ. Duch Święty a moc to dwa różne podmioty, wyraźnie od siebie oddzielone, gdy razem występują w tekście. Duch Święty nie jest mocą, on jest źródłem mocy, posiada siłę i może wpływać na ludzi i wydarzenia. To są objawy jego działalności. Duch Święty może obdarzyć osoby powołane swoją siłą i mądrością, aby wykonały zlecone im przez Chrystusa zadanie. Jak o tym czytamy, kiedy Jezus, odchodząc z ziemi, posłał uczniów na świat głosić Ewangelię. Ale weźmiecie moc. Czyją moc? Od kogo? Ducha Świętego, kiedy zstąpi na was i będziecie mi świadkami w Jerozolimie i w całej Judei i w Samarii i aż po krańce ziemi. W tym tekście moc jest określona greckim słowem dynamis, a Duch Święty pneuma. To są dwa inne słowa określające zupełnie inne podmioty, co świadczy o tym, że dla Łukasza Duch Święty nie jest mocą, a moc nie jest Duchem Świętym. Piotr w domu Korneliusza, mówiąc Ewangelię o Jezusie, powiedział o Jezusie z Nazaretu, jak Bóg namaścił go Duchem Świętym i mocą. I tutaj znowu mamy bardzo wyraźne oddzielenie Ducha Świętego od mocy. Duch Święty określony jest słowem pneuma, a moc dynamis. To są dwa różne słowa oznaczające co innego. Pneuma jest rzeczownikiem rodzaju nijakiego, a dynamis rodzaju żeńskiego.
W podsumowaniu zauważamy, że Dzieje Apostolskie opisują historię Kościoła w czasach apostolskich w pierwszym wieku. Skoro więc natchniony tekst Dziejów Apostolskich nigdzie nie określa Ducha Świętego słowem dynamis, tylko pneuma, znaczy to, że apostołowie, pierwsi chrześcijanie i autor księgi uznawali Ducha Świętego za osobę. Fakt ten podkreślają liczne teksty, w których Duch Święty wykazuje wybitne cechy osobowe. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.